Echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia.
Witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejne wydanie Ech Tygodnia. W sobotę słoneczna pogoda sprzyjała dobrej zabawie w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Pabianicach. Turniej deblowy tenisa ziemnego wygrała para z Radomska. Od 1 września wzrosną ceny biletów komunikacji miejskiej. W piątek pabianicka policja przeprowadziła akcję w rejonie najbardziej niebezpiecznego skrzyżowania na trasie numer 1. Wakacje dobiegają półmetka. Pogoda coraz bardziej sprzyja urlopowiczom na polskim wybrzeżu. W sobotę od godziny 12 na terenie Mosir bawiło Pabianiczan Radio Łódź. Przy pięknej pogodzie odbyło się wiele konkursów dla najmłodszych, turniej siatkówki plażowej, pokaz umiejętności psów policyjnych oraz sztafeta rodzinna. Na scenie prezentowało się wiele grup muzycznych, ale nie doszło do występu grupy baletowej pana Jana Dobrowolskiego. Powód to kiepskiej jakości drewniana scena uniemożliwiająca baletnicom zaprezentowanie się rodzimej publiczności.
Koleżanka bada czynności życiowe.
Doskonały show przedstawili natomiast ratownicy z rejonowego sztabu PLCB Radio oraz Straż Pożarna.
Najpierw bada puls.
Podczas zaimprowizowanej akcji najpierw udzielano pierwszej pomocy jednemu z muzyków na estradzie, a następnie poszkodowanym w wypadku samochodowym.
Nie ma pulsu, nie ma oddechu, przystępują do reanimacji. Przykłada maseczkę usta, nos do sztucznego oddychania.
Tutaj jednak do akcji musieli włączyć się strażacy ze specjalistycznym sprzętem do cięcia samochodów.
Drugi kolega reanimuje.
Popatrzmy przez chwilę, jak przebiegała ta akcja.
5 ucisków. Silnie. Wyraźne to ma być. O Jezu. Nie trzeba. Przez CB Radio zostało wezwane pogotowie. Wjeżdża pogotowie ratunkowe. Prosimy o zrobienie miejsca. Udało się pacjenta zreanimować. Jest oddech, proszę Państwa, będzie żył. Jest oddech, jest akcja serca, jest dalej nieprzytomny.
Tak, jak leżę jak tam
Proszę Państwa, informujemy, że społeczni ratownicy PL CB Radio są wśród nas. Są to ludzie, radiowcy ze CB Radia, przeszkoleni z zakresu udzielania pomocy pierwszej.
Prowadzą też ratunkową sieć radiową, dzięki której, tutaj może prosimy, dzięki której Państwo często otrzymujecie pomoc w przypadku wypadku na drodze, zasłabnięcia, zachorowania na ulicy. To oni właśnie wzywają pogotowie ratunkowe, wzywają policję. Zabierany jest nasz muzykant do karetki w tej chwili i będzie przewieziony do szpitala na oddział kardiochirurgii. Zachęcamy Państwa gorąco do odbycia przeszkolenia. Czy Pani by wiedziała, co zrobić w takiej sytuacji? Na szczęście byli wśród nas ludzie, którzy na takie kursy się zdecydowali, udzielili pomocy, zreanimowali naszego muzykanta i w tej chwili on z pozytywnym rokowaniem odjeżdża do szpitala. Życzymy mu zdrowia. Ratowników CB Radio wyposażeni w łączność CB. Ratownicy sprawdzają, czy można się rozwalić od tlenu od akumulatora, aby drugi samochód się nie zapalił. Następnie przy pomocy linotora otworzy jedne drzwi, udało się otworzyć. Wydobywają jednego rannego, który już jest odcięty, drugiego rannego nie można wydostać przy pomocy mechanicznych narzędzi ręcznych, którymi dysponują społeczni ratownicy. Czekamy zatem na straż pożarną, czyli służbę, która dysponuje narzędziami już pneumatycznymi do uwolnienia i ugaszenia pojazdu. Układają go w pozycji bezpiecznej, czyli bocznej ustalonej, okrywają kocem termicznym, ponieważ jest w szoku i w takiej pozycji będzie on czekał na pogotowie ratunkowe. Strażacy w tej chwili odpalają Łatwo, ponieważ będzie trzeba wybić szyby.
Ogólnie można zaliczyć imprezę do bardzo udanych i w pełni wykorzystujących tereny Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tuż po wydaniu dzisiejszych Ech Tygodnia rozmowa z kierownikiem obiektu, panem Zdzisławem Śmiechem.
Ranny przy dalej żyje.
Podnieś tam jeden siedzenie trochę. O tak.
I razem z fotelem przenoszę tutaj do punktu, gdzie są prowadzeni ranni. Prosimy zrobić tam przejazd na koniec pana Piotra. Proszę zwrócić uwagę, ranny został wyniesiony razem z fotelem, unieruchomiony, mimo że ma uszkodzenia kręgosłupa, nie czasami zatykają się służby ratunkowe przy wypadkach na drogach.
Od piątku trwał zorganizowany na kortach Mosiru turniej deblowy tenisa ziemnego dla amatorów. Do konkursu zgłosiło się 11 par, a rozgrywki przeprowadzono na zasadzie każdy z każdym. W niedzielę doszło do finału, w którym zagrały dwie pary, Dariusz Chmielewski i Arkadiusz Wojtala z Radomska oraz Mirosław Grabela i Jerzy Makowski z Pabianic, którzy ulegli parze z Radomska 6-2 i 7-6. Na trzecim miejscu uplasowała się para z Pabianic, panowie Jerzy Janio i Krzysztof Ozimek. 26 lipca odbyła się 21. sesja Rady Miasta. Radni w głosowaniu nad podwyżką biletów komunikacji miejskiej do wysokości 1 złotówki ustalili cenę biletu normalnego na 80 groszy. Natomiast cena biletu ulgowego pozostaje bez zmian. Nowe ceny obowiązywać będą od 1 września. W piątek w godzinach popołudniowych na trasie numer 1 Wydział Ruchu Drogowego przeprowadził prewencyjną akcję ustawiania świateł. Z bezpłatnej regulacji skorzystało wielu kierowców. Ponadto policjanci z drogówki przy użyciu mikroprocesorowego dymomierza sprawdzali emisję spalin w samochodach z silnikiem diesla.
No, w ramach akcji prowadzonej przez policję współpracujemy tutaj przy trasie E1. Bierzemy udział szczególnie tutaj w kontroli ustawienia świateł drogowych, oświetlenia i tak dalej. No, na około 30 zbadanych samochodów większość wymagała regulacji świateł, tak samo wymiany żarówek. Nagminne jest szczególnie to przy małych Fiatach, gdzie źle są montowane żarówki, są obrócone o pewien stopień, światło jest rozproszone i nie daje odpowiedniego oświetlenia. Poza tym oślepia kierowców jadących z przeciwka. Oprócz tego sprawdzaliśmy na życzenie klientów zapłon w samochodach, analizę spalin i tak dalej. Dużo kierowców było po prostu, specjalnie przyjechało tutaj, żeby ustawić, ponieważ przeczytali o całej akcji w gazetach, jak i w łódzkich radiach.
W ubiegłym tygodniu obchodzony był Dzień Policjanta. Z tej okazji w Komendzie Rejonowej w Pabianicach odbyła się uroczystość wręczenia brązowego Krzyża Zasługi dla komendanta komisariatu w Rzgowie, aspiranta sztabowego Jerzego Kazimierczaka. Ponadto do stopnia nadkomisarza awansowano Sławomira Rodaka z Wydziału Dochodzeniowego Komendy Rejonowej Policji w Pabianicach. Natomiast do stopnia sierżanta sztabowego awansowali starszy sierżanci Bednarek Mariusz, Dobroszek Zbigniew, Garny Sławomir, Gawroński Grzegorz, Kaczmarek Jacek, Kowalski Mariusz, Kubasiewicz Wanda, Kulgawczuk Wiesław, Lechowski Marek, Lipiński Zbigniew, Malinowski Stanisław, Michel Bogdan, Modzelewska Anna, Obalski Jacek, Oleszczak Wojciech, Pawlak Mieczysław, Piotrowski Mirosław, Przepiórkowski Paweł, Rzeźniczak Wojciech, Stasiak Dariusz, Szajder Zdzisław. Natomiast do stopnia starszego sierżanta awansowano sierżantów Biegajło Piotr, Dobrosz Zbigniew, Gołębiowski Zbigniew, Idzikowski Dariusz, Kosno Zdzisław, Miller Dariusz, Misiak Marek, Nowak Cezary, Opara Mirosław, Piasecki Dariusz, Sienkiewicz Jan, Śpionek Marek, Szulc Sławomir, Tulin Włodzimierz, Węziak Wiesław oraz Zuber Stanisław. Do stopnia sierżanta awansowano starszego posterunkowego Kowalczyka Karola, Piekuta Andrzeja i Wirskiego Krzysztofa. Do stopnia starszego posterunkowego awansowali posterunkowy Wojna Artur oraz Gorzela Krzysztof. Stopnie nadał komisarz wojewódzki nadinspektor magister Janusz Pluta, a nominację wręczał zastępca komendanta Policji Rejonowej w Pabianicach nadkomisarz Marek Pomarański.
Chciałbym przytoczyć jeszcze przy okazji, proszę Państwa, statystykę, jaka jest tygodniowa, jak co tydzień. I proszę Państwa, w tygodniu zdarzyły się 3 wypadki, 7 osób rannych, 14 kolizji. Sporządzono 5 wniosków, w tym 2 na nietrzeźwych i oczywiście nałożono 232 mandaty na sumę 16 625 zł. Jest to rzeczywiście dużo. Jak Państwo ci, co śledzą cotygodniowe informacje, ciężar, można powiedzieć, ukaranych przesuwa się właśnie w kierunku na mandaty. Ludzie jednak wolą płacić mandaty niż do kolegium, z uwagi na to, że kolegium po prostu większe, można powiedzieć, kary stosuje za podobne wykroczenia.
Najbardziej niebezpiecznym miejscem jest skrzyżowanie trasy numer 1 z drogą Pabianice-Rzgów. To właśnie tutaj wskutek niezachowania ostrożności dochodzi do wielu wypadków i kolizji. Dlatego przestrzegamy wszystkich kierowców, aby szczególnie na tym skrzyżowaniu zwracali baczną uwagę. Miło nam zakomunikować, że 26 czerwca odbył się konkurs wśród policjantów garnizonu łódzkiego Bezpieczna Jazda. Pabianicka ekipa w składzie sierżant Derendarz Krzysztof, Klichowicz Paweł oraz starszy posterunkowy Krawentek Grzegorz zajęła drugie miejsce. Na pierwszym miejscu plasowali się policjanci z Łodzi. W ubiegłym roku kolejność była odwrotna.
Czy karanie kierowców mandatami stwarza polepszenie sytuacji na drogach?
No tutaj dobrym przykładem jest ulica Rypułtowicka i kolonia Wola Zaradzyńska wraz z gospodarzem, gdzie nasz wysiłek co najmniej półtoraroczny dał widoczne dzisiaj efekty. Wcale nie jest konieczne, żeby stał radiowóz, a jednak prędkość, którą uzyskują kierowcy, jest zgodna z przepisami. I właśnie tutaj skrzyżowanie trasy numer 1 z ulicą Pabianicką. Myślę, że może nie od razu, ale po jakimś czasie przyniesie zamierzony efekt.
Tylko wytrwali nie uciekli z nadmorskich plaż Bałtyku, wykorzystując swój urlop. Ciągłe deszcze, wiatr, sztorm oraz niska temperatura nie pozwoliły wylegiwać się na słońcu. Do 20 lipca ubrani w ciepłe swetry i kurtki wczasowicze wędrowali brzegiem morza, wdychając zdrowotny jod, a resztę czasu spędzali w nadmorskich kawiarenkach. Radykalna zmiana aury spowodowała natychmiastowe oblężenie plaż. Zrobiło się bardzo ciasno i przyjemnie, tym bardziej, że na plaży czekało wiele atrakcyjnych niespodzianek. Można było popływać na wodnym skuterze, bananie, pozjeżdżać na wodnej ślizgawce, pograć w kosza, siatkówkę plażową, polatać na spadochronie, no i przede wszystkim można było się wykąpać i wygrzać na słońcu. Dla wszystkich pabianiczan pozdrowienia z Nadbałtyku.
Delirious, incredible, superficial, complicated.
Desirable, irresistible, super sexy, such a cutie.
Disastrous, impossible, super special, crazy, crazy.
Delightful, incredible, sensational, sweet as candy.